Cześć wszystkim! Witam Was Dworzec Kultury. Jak widzicie, aura pogodowa raczej nas nie rozpieszcza i nie przypomina wiosny, ale to, co Napoleon przeżył w trakcie swojej inwazji na Rosję w dziewiętnastym wieku. Jednak czy pogoda powstrzyma nowe pokolenie przed dokonaniem najazdu? Zaraz się dowiemy, jak warszawiacy są przygotowani na najazd nowego pokolenia. Dzień dobry, przepraszam, Dworzec Kultury. Czy jest pan przygotowany na tegoroczny najazd?
Ja, ja nie, <laughs> pan mnie zaskoczył w ogóle.
Najazd nowego pokolenia. Nowe pokolenie planuje nas najechać na, w połowie kwietnia mniej więcej. Czy jest pan, wie coś, wie coś, wie coś pan na ten temat, czy jest pan przygotowany?
Ja nic nie wiem na ten temat.
Dziękuję. Do widzenia. Przepraszamy, najazd nowego pokolenia, Dworzec Kultury. Czy jesteście gotowi na tegoroczny najazd?
English.
English? I do not speak English, sorry. Dworzec Kultury. Czy jest pan przygotowany na tegoroczny najazd? Rozumiem, że nie. A czy mógłby pan wyjaśnić, dlaczego pan nic nie wie o najeździe nowego pokolenia? Dziękuję bardzo. Do widzenia. Dworzec Kultury. Czy jest pani może gotowa na najazd nowego pokolenia?
Nowe pokolenie jest bardzo fajne, niech najeżdża, gdzie chce.
Do tej pory po godzinie spacerów i zaczepiania ludzi nie uzyskaliśmy więcej niż trzech odpowiedzi. Ludzie boją się najazdu. Zobaczymy, czy to przerażenie panuje również w innych miejscach w Warszawie. Dzień dobry, przepraszamy. Dzień dobry, przepraszamy, Dworzec Kultury. Chcieliśmy się zapytać... Przepraszam, Dworzec Kultury. Dzień dobry, Dworzec Kultury. Jestem zrozpaczony. Dzień dobry, przepraszamy, Dworzec Kultury. Czy jesteś gotowa na zbliżający się najazd?
E, powiedzmy, że jestem.
Dziękuję, no w końcu jesteś przedstawicielką nowego pokolenia. Nowe pokolenie planuje nas najechać w połowie kwietnia. Czy zamierzasz dołączyć do tego najazdu?
No, chyba tak.
Przepraszamy, dzień dobry. Why, God, why? Wujku, wujek ma doświadczenie w urządzaniu wszelkiego rodzaju najazdów, zajazdów, podjazdów. Czy doradziłby wujek coś dworcowi kultury, jak zrobić dobry najazd nowego pokolenia? Podziwiajmy dobroć wujka, mógł zabić. Dzień dobry, przepraszamy, Dworzec Ku-, Szczęść Boże, Dworzec Kultury. Chcieliśmy się dowiedzieć, czy jest pan przygotowany na tegoroczny najazd?
Jaszczurów z kosmosu?
Niestety, nowego pokolenia, jeszcze gorzej.
Pokolenia. A z czym to się łączy? Co, co, to, co, to, co to w ogóle jest?
A to się... to się wiąże z teatrem.
Z teatrem. Myślę, że tak, tak, jestem, jestem.
A nie boi się pan takiego najazdu? Nowe pokolenie?
No już tyle w życiu przeżyłem, to nie, no gdzie?
Dziękujemy, do widzenia. Przepraszamy, przepraszamy, prosimy, my to pr- praktyki robimy, musimy mieć sto dwadzieścia godzin nakręconych, proszę.
Nie udało się. Dzień dobry, przepraszamy. Dworzec Kultury. Prosimy tylko na chwilę. Korea się zbroi, zaraz wybuchnie wojna, ale czy jesteś świadoma tego, że w połowie kwietnia będzie kolejny wielki najazd, dokładnie najazd nowego pokolenia? Czy jesteś na niego gotowa?
E, szczerze, nie mam pojęcia, o czym mówisz.
To niedobrze. Właśnie jesteśmy tutaj.
Okej.
Jesteśmy tutaj, żeby poinformować, że najazd to wielki przegląd teatralny, dokładnie na cztery spektakle, dziewiętnastego dwudziestego kwietnia, Dom Kultury Rakowiec. Czy jesteś na niego przygotowana?
Myślę, że tak.
Zapraszamy, wstęp wolny.
Okej.
Na pewno? Przy okazji, można prosić o numer telefonu? Dobra, żartuję. Pogoda zdecydowanie utrudnia zorganizowanie najazdu, nawet tak walecznemu młodemu pokoleniu. Dla tych jednak, którym aura jest niestraszna, mamy specjalne zaproszenia na najazd nowego pokolenia, czyli przegląd teatralny organizowany przez Dworzec Kultury. Już dziewiętnastego oraz dwudziestego kwietnia będzie można w Domu Kultury Rakowiec przy ulicy Wiślickiej zobaczyć wiele świetnych spektaklów teatrów z Warszawy oraz spoza jej granic. A my tymczasem kończymy, bo już nasze buty są zdecydowanie przemoczone, a chcemy być zdrowi na wspomniany wcześniej najazd nowego pokolenia. Na razie farba już schodzi z hełmu, pokażę wszystkim, że mają go tył naprzód. Na razie, te, cześć, Dworzec Kultury.